Za miesiąc odbędzie się WrestleMania 41. My nadal nie znamy walk nocy pierwszej ani nocy drugiej i właśnie z tym tematem przychodzę w dzisiejszym odcinku. Powiemy sobie o potencjalnych walkach, które podczas WrestleMania 41 mogą się odbyć. Przygotowałem spis zarówno nocy pierwszej, jak i nocy drugiej. Przesiedziałem nad tym, przemyślałem, co faktycznie jest realne, abyśmy mogli ujrzeć i tym chcę podzielić się z wami w dzisiejszym odcinku. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. Dajcie w komentarzach znać, co sądzicie o tym, co za chwilę wam przedstawię oraz jak myślicie, które z tych walk na pewno się odbędą, które się może nie odbędą, a może macie jeszcze jakieś inne pomysły, jakie walki podczas tej gali zobaczyć możemy. Sekcja komentarzy, jak mówiłem, jest dla was. Zostawcie polubienie pod tym materiałem i subskrybujcie kanał, żeby ze wszystkim być na bieżąco. Na moim drugim kanale Patrykos rozpoczęliśmy serię z WWE 2K25 My Rise, więc serdecznie was także zapraszam na ten kanał, jeżeli chcielibyście zobaczyć moje przygody w trybie My Rise. Zacznijmy więc od nocy pierwszej i walki o Mistrzostwo Świata Kobiet, gdzie moim zdaniem mimo wszystko zobaczymy Triple Threat Match i wszystkie wydarzenia na to wskazują. Iyo Sky kontra Bianca Belair to jest walka potwierdzona, ale do tego wszystkiego dochodzi jeszcze Rhea Ripley i wydaje mi się, że wydarzenia z gali Monday Night Raw, gdzie Iyo Sky spoliczkowała zarówno Rhea Ripley, jak i Bianca Belair, tylko na to wskazują. Taki Triple Threat Match zobaczymy podczas największej ze scen i moim zdaniem ma to jak największy sens, żeby otworzył także noc pierwszą WrestleMania. Rozpoczynamy mocnym akcentem, natomiast nie zwalniamy tempa i druga walka to starcie o mistrzostwo interkontynentalne. Bron Breakker kontra Sheamus kontra Ludwig Kaiser kontra Finn Balor kontra Penta. Fatal 5-way match o mistrzostwo interkontynentalne. Mocno zastanawiałem się nad tym, by dać tutaj ladder match, natomiast pomyślałem sobie, tak naprawdę ci zawodnicy nie potrzebują tutaj w ogóle drabin, żeby dostarczyć dobre widowisko. I też jestem zdania, że nie moglibyśmy mieć nawet dwóch wieloosobowych walk z użyciem drabin. Także tutaj stawiam na zwykły Fatal 5-way match i jestem niemal pewny, że właśnie Bron Breakker będzie bronił mistrzostwa w wieloosobowym starciu, bo mam takie przeczucie, że tytuł interkontynentalny na WrestleMania straci. Ostatnio w sieci pojawiły się także informacje, że za całe prowadzenie postaci Brona Breakkera odpowiada sam Paul Heyman, więc chłop ma naprawdę, słuchajcie, przed sobą niesamowitą przyszłość, jeżeli czegokolwiek nie spieprzy. Natomiast wracając już, wydaje mi się, że Bron Breakker powinien pójść po główne mistrzostwo, czyli mistrzostwo World Heavyweight po WrestleMania, więc tutaj strata tytułu ma jak najbardziej sens. Oczywiście predykcjami i wynikami tej karty się tutaj zajmować nie będziemy, ale mam po cichu po prostu nadzieję i o tym chcę powiedzieć, że w takim wieloosobowym starciu Sheamus to mistrzostwo zdobędzie i to właśnie na WrestleMania. Dalej, moi drodzy, to walka 1 na 1, gdzie zastanawiałem się, czy czasem ta dwójka nie powinna znaleźć się także w wieloosobowym starciu o mistrzostwo interkontynentalne, ale nie. Nie i wydaje mi się, że 1 na 1 dostarczą o wiele lepszy pojedynek, a mowa tutaj o starciu Logan Paul kontra AJ Styles, co także wydarzenia z gali Monday Night Raw mogą nam sugerować. Logan jak najbardziej w pojedynku 1 na 1 wiemy, że się idealnie odnajdzie. Dajmy mu dobrą walkę, walkę z zawodnikiem klasy światowej, którym oczywiście jest AJ Styles i ja jestem bardzo ciekawy tego, Co oni razem w ringu mogą ugotować. Może jeszcze jakaś specjalna stypulacja, natomiast to traktuję tutaj jako normal match i to też będzie ok. Pojedynek numer 4 pierwszej nocy WrestleMania to Chelsea Green kontra Piper Niven o mistrzostwo United States kobiet. Wydaje mi się, że w końcu dojdzie do tego momentu, gdzie Piper powie dość i to ona pójdzie po mistrzostwo United States. Trochę całą sytuację komplikuje tutaj Alba Fyre, nie wiadomo, po co pojawiła się ona i po co pomogła Chelsea Green. Może to też jest jakaś zasadzka i to Piper będzie właśnie u swojego boku miała teraz Albę i zemszczą się one na Chelsea, nie wiem, ale taki pojedynek Chelsea Green, Piper Niven zobaczyłbym jak najbardziej. W kolejnym pojedynku na szali znajdą się mistrzostwa tag teamowe kobiet, gdzie Liv Morgan i Raquel Rodriguez będą broniły mistrzostw w starciu przeciwko Alexie Bliss oraz Nikki Cross, gdzie tutaj jest to dość ryzykowne stwierdzenie, ale połączenie tej dwójki jak najbardziej bym zobaczył. I jeśli Alexa nie zostanie w żaden ciekawy sposób wykorzystana na WrestleMania, to będzie to bardzo mocne zabicie jej postaci po powrocie na Royal Rumble i wierzę w to, że faktycznie w jakimś kierunku z Wyatt Sicks pójdziemy i wierzę, że dostaniemy ciekawą walkę o mistrzostwa tag teamowe kobiet, a tak naprawdę, biorąc też pod uwagę wydarzenia z Elimination Chamber, to tylko to miałoby sens, bo Alexa przeciwko Liv Morgan jest to ciekawe. Niech W dostarczy nam takiej walki i myślę, wszyscy będziemy zadowoleni, a i Alexa też zostanie jakoś ciekawie wykorzystana, bo teraz trochę jej postać jest pogrzebana i trochę to przykre, także jak najbardziej taki tag team match widzę. No i przechodzimy już do samej śmietanki nocy pierwszej WrestleMania, którą zaczniemy od pojedynku 1 na 1 Drew McIntyre kontra Damian Priest. Walka, która moim zdaniem odbędzie się na normalnych zasadach, oni nie potrzebują żadnej stypulacji, bo i tak będzie to brutalna walka. Mam nadzieję, że jest to walka, która też otworzy nową drogę dla Drew McIntyre'a. Jest to walka, która 100% moim zdaniem na WMC się odbędzie, bo na to też wskazują ostatnie wydarzenia i program pomiędzy nimi praktycznie, że został już rozpoczęty, może jeszcze nieoficjalnie w kierunku WrestleMania, ale tak, taką walkę zobaczymy i wydaje mi się, że będzie to nowy początek dla Drew McIntyre'a, który z Priestem podczas WrestleMania wygrać powinien. I także McIntyre w końcu będzie mógł zemścić się za to, co zrobił Priest rok temu, gdzie zrealizował na nim walizkę Money in the Bank i odebrał tytuł z jego rąk, który tak naprawdę trzymał z 5 minut. Siódma i zarazem przedostatnia walka nocy pierwszej WrestleManii to starcie pomiędzy Guntherem a Jeyem Uso o Mistrzostwo Świata WWE. I tak, zgodzę się z tym, że to właśnie main event Jey Uso powinien main eventować WrestleMania, bo przecież wygrał Royal Rumble, ale nie do końca tak musi być, bo jeszcze nad tym pojedynkiem mamy trzy zupełnie większe nazwiska, gdzie na szali także może znaleźć się coś bardzo ważnego. Nie sądzę, żeby walka Gunther kontra Jey Uso, która, przypomnę, main eventowała Saturday Night's Main Event, main eventowała nam pierwszy dzień WrestleMania, tym bardziej, że ich podbudowa dość bardzo mocno upadła. Dużo też myślałem nad tym, czy czasem nie dać tej walki jako opener nocy pierwszej, co też w pewnym sensie miałoby sens, ale raczej wydaje mi się, że to właśnie WWE ten moment litowania na wielkim stadionie w Las Vegas zostawi bardziej pod koniec gali. Nie zdziwiłbym się nawet, gdyby zamykali tym wydarzeniem galę, natomiast nie sądzę, żeby Gunther kontra Jey Uso przebiło takie starcie jak, czyli main event nocy pierwszej WrestleMania, który ująłem właśnie w mojej karcie walk WrestleMania 41, czyli CM Punk kontra Seth Rollins kontra Roman Reigns. Czekałem, słuchajcie, z wypuszczeniem tego filmu właśnie do momentu, w którym to dostaniemy jasne potwierdzenie, czy Roman Reigns skupi swoją uwagę zarówno i na Punku, i na Rollinsie. Takie potwierdzenie dostaliśmy. Roman Reigns powrócił podczas Monday Night Raw, zaingerował w Steel Cage Match, zaatakował Setha Rollinsa, wyciągając go z klatki, ale jeszcze dorzucił swoje 5 groszy dla CM Punka, któremu gdzieś tam starał się pomóc Paul Heyman. I wydaje mi się też, że to właśnie na Paulu Heymanie bardzo mocno będzie skupiona uwaga w całym tym starciu. Nie wiem, w którym z kierunków to może pójść, zostawimy sobie to na inny odcinek, natomiast właśnie noc pierwszą WrestleMania 41 uważam, zamkniemy starciem CM Punk, Roman Reigns, Seth Rollins Triple Threat Match. Pokusiłbym się także o stwierdzenie, że być może do tego starcia zostanie dołożone miano pretendenta do mistrzostwa WWE i zwycięzca tego starcia dołączy do walki main eventującej noc drugą, czyli John Cena kontra Cody Rhodes. Jest na to taka szansa, więc taki znak zapytania przy tym oczywiście stawiam. I przechodząc już płynnie do nocy drugiej WrestleMania 41 i do walki, która prawdopodobnie tą noc nam otworzy, to wieloosobowe starcie o mistrzostwa WWE Tag Team, gdzie zobaczymy DIY broniących swoich mistrzostw przeciwko The Street Profits, Motor City Machine Guns, Pretty Deadly, Los Garzas oraz Melo Don't Miss. To jest też tag team, którego jestem bardzo mocno ciekawy. Nie zdziwiłbym się nawet, gdyby to oni zgarnęli mistrzostwa podczas tej nocy, ale chyba jeszcze większymi, branymi bardziej pod uwagę możliwymi osobami, które te mistrzostwa zdobędą, są The Street Profits, ale jak mówiłem, nie dzisiaj o predykcjach. Wieloosobowy ladder match, tak właśnie tą walkę widzę i wydaje mi się, że ladder match w zestawieniu walki tag teamowej odda o wiele bardziej niż w takim starciu o mistrzostwo interkontynentalne z udziałem pięciu zawodników, więc tak, bardzo szczerze mówiąc, na tę walkę czekam. Druga walka nocy drugiej to Jade Cargill kontra Naomi, jak najbardziej pojedynek, który ma, słuchajcie, wokół siebie dużą aurę i to ze względu na Jade Cargill. Ja jestem bardzo ciekawy, jak ona w tej walce się zaprezentuje i szczerze bardzo mocno liczę na to, że nawet może jakaś stypulacja zostanie tutaj dołożona. Ogólnie jeśli chodzi o ułożenie pojedynków nocy drugiej, to miałem spory problem, bo już teraz zaczynają nam się same grubsze pojedynki. Walka o mistrzostwo United States to kolejny pojedynek, który wydaje mi się, że zobaczymy podczas WrestleMania 41 nocy drugiej i też widzę to jako wieloosobowe starcie, tylko tutaj nieco w mniejszej ilości. To znaczy Fatal 4-Way Match, gdzie LA Knight będzie bronił mistrzostwa w starciu przeciwko Andrade, Jimmy'emu Uso oraz Braunowi Strowmanowi. Ten pojedynek ma sens i wydaje mi się, że moglibyśmy nawet dostać celebrację dwóch braci Uso podczas WrestleMania, to znaczy Jey z mistrzostwem World Heavyweight i Jimmy z mistrzostwem United States. Jestem jak najbardziej za tym, słuchajcie. W tym pojedynku wcześniej widziałem jeszcze Shinsuke Nakamurę, natomiast biorąc pod uwagę to, co aktualnie się wydarzyło i że Shinsuke musiał porzucić mistrzostwo United States ze względu na sprawy rodzinne i śmierć jednego z członków rodziny, nie uwzględniłem go w karcie tegorocznej WrestleManii. Idąc dalej, walka o mistrzostwo interkontynentalne kobiet, gdzie Lyra Valkyria będzie broniła tego mistrzostwa w starciu przeciwko Bayley oraz Roxanne Perez. Nie wydaje mi się, żebyśmy dostali walkę Bayley kontra Roxanne 1 na 1, bo będzie to trochę zmarnowanie możliwego potencjału o walkę, gdzie na szali będzie mistrzostwo interkontynentalne. No bo z kim w takim wypadku miałaby zawalczyć Lyra? Wydaje mi się, że połączenie tej trójki w Triple Threat Match i tam wrzucenie mistrzostwa na szalę ma naprawdę fajny sens i potencjał na wielki, mocny pojedynek. Idziemy dalej i starcie Jacob Fatu kontra Solo Sikoa, walka, którą niemalże na pewno podczas WrestleMania zobaczymy. Jestem ciekawy, czy na przykład tutaj nie dostaniemy jakiegoś Bloodline Rules. To byłoby ciekawe, tym bardziej w starciu pomiędzy tymi dwoma zawodnikami. Natomiast walka ta moim zdaniem jest niemalże pewna. Tak samo pewne wydaje się być starcie Randy Orton kontra Kevin Owens, które zastanawiałem się także, czy czasem nie dać jako opener tej gali, bo widzę tę walkę, słuchajcie, jako Hell in a Cell match. Zobaczyć Hell in a Cell match po kilku latach na WrestleManii, jestem jak najbardziej za, zróbmy to. Tym bardziej tutaj jest tak brutalnie, że nie sądzę, abyśmy poszli po prostu w zwykły pojedynek 1 na 1, normal match, nie. Nie sądzę. Przedostatni pojedynek nocy drugiej to starcie o mistrzostwo kobiet WWE, gdzie Tiffany Stratton będzie broniła mistrzostwa przeciwko Charlotte. Sądzę, że raczej na pewno dostaniemy tę walkę aż tak wysoko i chyba nic dziwnego. Natomiast pojedynkiem, który tą noc będzie zamykał, czyli ósmy pojedynek tej nocy, nocy drugiej WrestleMania, to John Cena kontra Cody Rhodes z potencjałem na to, że jeszcze ktoś może z walki CM Punk, Rollins czy Reigns tutaj dołączy. Daję na to takie, szczerze mówiąc, 50 na 50, bo sam nie wiem, co o tym myśleć, natomiast skupmy się na tym, co tutaj mam rozpisane, czyli Cody Rhodes jako mistrz kontra John Cena jako pretendent. Walka na szali, gdzie Cena może zdobyć 17-krotne Mistrzostwo Świata. Jest to na pewno, słuchajcie, historyczny pojedynek. I tak prezentują się dwie noce WrestleMania 41 w moim wydaniu, słuchajcie. Miałem też tutaj takie pojedynki jak na przykład tag teamowe starcie The New Day kontra Rey Mysterio i Penta, gdzie wtedy Penty nie mielibyśmy w starciu o Mistrzostwo United States, chociaż z tego zrezygnowałem, bo raczej chyba tego nie dostaniemy. Miałem też starcie Sami Zayn kontra Karrion Kross, ale byłoby to starcie o nic, więc też z tego starcia zrezygnowałem i wydaje mi się w ogóle, że Sami Zayn pominie tą WrestleManię, ale to już tak off topic tutaj o tym wspominając. Szczerze, ta karta moim zdaniem ma sens i byłoby to na pewno przyjemne do obejrzenia. Największą zagwozdką pozostaje to, czy Jey Uso będzie zamykał noc pierwszą, czy jednak nie. No bo jeśli nie, no to na przykład czy dostaniemy starcie Punk, Rollins, Reigns jako opener nocy pierwszej? Kompletnie nie sądzę. I jeśli zrobią ten Triple Threat match w ogóle o tak naprawdę nic, to będzie to dziwne, więc mam nadzieję, że coś tam na szali się znajdzie.
Albo właśnie motywem przewodnim tego całego pojedynku będzie cała sytuacja z Paulem Heymanem i przysługą dla CM Punka. Jeśli natomiast na szali coś się znajdzie, to pytanie, czy na przykład właśnie miano pretendenta do mistrzostwa WWE i nocy drugiej także dostaniemy Triple Threat Match, chociaż szczerze nie wiem, czy nie wolałbym normalnego starcia Cody Rhodes kontra John Cena 1 na 1 z motywem The Rocka gdzieś tam obok, chociaż pojawiały się już plotki, że może jakoś Stone Cold zostanie w to zaangażowany. Powiem tak, WrestleMania 41 wydaje się być dalej bardzo mocno nieprzewidywalna. Tak jak narzekaliśmy, że ma słabą podbudowę, tak teraz nie wiemy, co jeszcze się wydarzyć może i wydarzyć może się dużo ciekawych rzeczy, na które sam osobiście bardzo czekam. W komentarzach, moi drodzy, dajcie znać, co sądzicie o tym zestawieniu karty walk WrestleMania 41, zarówno nocy pierwszej, jak i nocy drugiej. Serce komentarzy jest dla Was. Tam Was zapraszam, subskrybujcie kanał, wpadajcie też na kanał nadawczy, jak i również zapraszam Was do wspierania kanału. Na dole pod tym filmem znajdziecie specjalny przycisk i możecie zobaczyć, co przysługuje każdemu z kolejnych poziomów, bo jest to ogarnięte. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!